Cześć kochani, witam Was w kolejnym unpackingu. Dzisiaj, jak widzicie, będą takie oto dwie paczuszki. Jedna z modelami Schleich, a druga z akcesoriami dla moich modeli w skali jeden do dwunastu. Zaczniemy sobie od tej oto paczuszki właśnie z akcesoriami. Dokładnie będą to kantarki na właśnie modele w skali jeden do dwunastu, czyli Collecta Deluxe i Breyer Classics. Jak wiecie, w poprzednim odcinku otwierałam paczkę z kantarami od osoby z O L X-a, od takiej dziewczyny. I co prawda wam tego nie pokazałam, ale napisałam potem na końcu filmu, że zamówiłam sześć kantarów, a trzy z nich, które do mnie przyszły, gdy próbowałam założyć je na modele, no to, że tak powiem, się popsuły. Po prostu całe się rozwaliły. Teraz oczywiście już ich nie mam, bo wiadomo, że musiałam je wyrzucić. Nie, nie, dawa, nie nadawały się już do użytku, bo były po prostu całe rozwalone. Wiecie, po prostu chciałam założyć, a tu nagle coś pękło, rozwaliło się, no i nie dało się tego już odratować. Byłam, szczerze mówiąc, tym trochę zawiedziona i zła, że akurat trafiłam na taką ofertę, ale po tym odcinku napisała do mnie pewna osóbka na Instagramie, która też robi między innymi kantary dla modeli, robi też chyba inne akcesoria, z tego co wiem. Między innymi chyba też robi akcesoria dla hobby horse'ów, gdyby was, gdyby was to interesowało, ale też ogólnie po prostu dla modeli. I ona właśnie do mnie napisała. Ta dziewczyna nazywa się Nadia. Tutaj będziecie mieli jej profil na pewno na filmiku pokazany. I zapytała mnie ona, czy nie chciałabym od niej zamówić kantarów. Pokazała mi oczywiście zdjęcia, jak ona robi kantary. No i stwierdziłam, że w sumie może spróbuję, bo ogólnie Nadia wydała się bardzo miłą osóbką i, i tak trochę w sumie mi współczuła, że akurat trafiły mi się takie kantary, więc tak po prostu z ciekawości zapytała, czy bym nie chciała. No i w końcu wszystko się udało, umówiłyśmy się. Ja u niej właśnie zamówiłam kantarki i już nie mogę się doczekać, jak one wyglądają, bo cały proces właściwie ich tworzenia widziałam yy, właśnie w wiadomościach, bo ona mi przysyłała yy, filmiki i zdjęcia, jak właśnie robiła ten, te kantary. Więc bardzo dziękuję Ci, Nadia, za te wszystkie wiadomości, bo miałam pewność, że te kantary się tworzą i mogłam tak yy, widzieć, wiecie, na bieżąco, co tam akurat robiła, czy okucia, czy sklejała już paski. Wiecie, mogłam wszystko po prostu oglądać i bardzo dziękuję Ci, Nadio, że mi pokazywałaś cały proces tworzenia tych kantarów. Bardzo to doceniam. Wszystko mi się bardzo podobało zresztą, <laughs> więc Wszystko właściwie Nadia zrobiła tak, jak ja chciałam, więc już nie mogę się doczekać, kiedy je zobaczę. Będę miała w swoich rękach i będę mogła założyć i zobaczyć, jak wyglądają na moich koniach i czy pasują. I tym razem na pewno mam pewność, że ta osoba jest bardzo miła i dobra, a nie tak jak trafiło się ostatnio. Więc no. Ja już, słuchajcie, otworzyłam prawie karton. Znaczy folia była <laughs> uwaga na szkło. Tutaj mamy pudełko po butach. Tutaj mamy, słuchajcie, pierwsze zawiniątko, w którym um, nic nie ma. <laughs> To jest tylko folia. Pusta folia, okej. Myślałam, że coś tu było, ale nieważne. Może tutaj będzie cała zawartość. Wow, ale słuchajcie, zawiniątko niezłe. Tak, tutaj pewnie będzie cała zawartość. O, jaki słodki. Tutaj mamy takiego słodkiego konika. I bardzo urocze pudełko. Bardzo fajny pomysł na zapakowanie właśnie tego kantarów. Ja, słuchajcie, to złożę tą piankę. I tutaj mamy właśnie całą zawartość w takim oto pudełku. Czy to jest zafoliowane? Czekajcie. O, nie? Dobra. O, jaki fajny. Śliczny koniczek. O, tutaj zobaczcie, mamy podpis. Aha, K H T Neptun, czyli jej profil na Instagramie. Tutaj mamy autograf. <laughs> Pozdrów i poleć na odcinku. Oczywiście dziękuję za zakupy. O, taki mały słodziak. Tutaj mamy gratis na skalę S M, nie przecinać. O, dobra, to nie będę tego przecinać. Ale mamy jakiś gratisik, słuchajcie, na skalę S M, którą, jak wiecie, też zbieram. Więc ciekawe, co to jest. Muszę to delikatnie otworzyć. Ojeju, to jest halter na skalę S M. No słuchajcie, bardzo dziękuję. Nie spodziewałam się tego gratisu. Znaczy wiedziałam, że będzie jakiś gratis, ale że taki ten, ale super. Na pewno na któregoś konika moich, z moich S M-ek założę. Jeszcze nie wiem na którego, ale zobaczymy, który będzie pasować. A tutaj mamy kantarki. Wygląda super, to zapakowałaś. Zobaczcie, tak to wygląda.
Tutaj mamy jeden żółty z kryształkami żółtymi. O. I wszystkie kantarki, słuchajcie, mają złote okucia, które Nadia sama zrobiła. Bo dobrze to wygląda pięknie. Widziałam to zresztą też podczas tworzenia. Tutaj mamy taki ładny turkusowy. Ten kolor szczególnie mi się spodobał. Tutaj mamy drugi, taki niebieski, taki niebiesko-szary. Nie wiem, jak nazwać ten kolor, ale po prostu niebieski. Tutaj mamy jeszcze drugi żółty, też z kryształkami. I mamy jeszcze przepiękny kolor, który bardzo lubię, czyli taki jaskrawy róż z jasnoróżowymi kryształkami. Uważam, że ten jest najładniejszy. Mogę zobaczcie te okucia. Tutaj też jest taki, takie miejsce na uwiąz, jakby był. O, co tak to wygląda. Tutaj w tym pudełku jest takie mięciutkie wypełnienie. Myślę, że sobie zachowam to pudełko, bo może się do czegoś przydać. Na razie to zamknę może tutaj tego konika. Bardzo fajny pomysł na zapakowanie tego. Pudełko wygląda tak. Więc to była, słuchajcie, ta paczuszka. I bardzo chciałam podziękować Nadii za wysłanie tej paczuszki oraz za zrobienie kantarków. Wyglądają one właśnie tak, uważam, że, uważam, że są super. Zaraz po otworzeniu drugiej paczki yy, pokażę Wam, jak wyglądają te kantary na modelach, bo jestem bardzo ciekawa, jak będą wyglądać. I ja dziękuję jeszcze raz Nadii za odezwanie się do mnie na Instagramie. Serdecznie polecam Wam jej profil, bo jest to bardzo miła osóbka, więc możecie do niej napisać o jakichś akcesoria. Z tego co wiem, to nie tylko robi dla modeli, ale też dla właśnie hobby horse'ów, więc jeśli interesujecie się tą tematyką, no to możecie też do niej pisać. Ja serdecznie polecam, bo kontakt jest bardzo przyjemny i ona też właśnie pokazuje proces tworzenia, więc na pewno macie pewność, że to, co u niej zamawiacie, no to wiecie, wygląda tak, jak chcecie, więc ja bardzo dziękuję i teraz przechodzimy do kolejnej paczki.